Hej, ogólnie chciałabym wam powiedzieć, że jestem nowa i chciałabym, żebyście mnie dobrze przyjęli i mm, nie chciałabym, żebyście mnie fajnie, dobrze przyjęli i chciałabym, żeby, bo miałam kiedyś konto i no, miałam bardzo mało na nim obserwuję subskrypcji i po prostu źle mi szło i chciałabym zacząć od nowa, więc mam nadzieję, że dobrze będzie, jak zacznę od nowa i no będzie wtedy lepiej, bo chciałabym właśnie zacząć od nowa, bo jak zacznę od nowa, to może mi będzie szło lepiej, będę robiła nowy, lepszy content. A teraz jest na to fajny czas, bo jest zima, mogę wam pokazać choinkę, przygotowania ogólnie, bo mm, ogólnie pewnie pomyślicie, że czemu bym miała zacząć od nowa, bo przecież pewnie mi nie tak źle szło. Miałam rok kanał i się poddałam już w styczniu, bo nie, w styczniu nie. Jakoś w marcu, kwietniu się poddałam, bo już nie mogłam, bo miałam jedenaście obserwujących, a nic mi nie przybywało, bo nie wiem, żadne subskrypcje, żadne, po prostu nie wiem, nikt mnie nie chciał subskrybować. I ja bym chciała zacząć właśnie od nowa i teraz będę wam pokazywać choinki. I to jest filmik taki, gdzie no serio, będę chciała zacząć od nowa i pamiętajcie, żeby się nie poddawać od razu tak jak ja i mam nadzieję, że mnie dobrze przyjmiecie, więc ten filmik nagrałam bardzo późno, bo chciałabym zacząć od nowa. Przemyślałam sobie to wszystko i zaczęłam od nowa, zaczynam od nowa teraz. Więc bye i życzę wam miłych snów.